Uchwałą numer siedem łamane przez sześćdziesiąt dwa Prezydium Powiatowej Rady Narodowej w Radzyniu Podlaskim z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku utworzony został Powiatowy Dom Kultury Poradnia Pracy Kulturalno-Oświatowej. Na przestrzeni sześćdziesięciu lat placówka funkcjonowała pod różnymi nazwami. Najpierw jako Powiatowy Dom Kultury, później Radzyński Dom Kultury, Radzyński Ośrodek Kultury i Rekreacji i obecnie jako Radzyński Ośrodek Kultury. Kolejnymi dyrektorami placówki byli Zofia Mitura, Bronisław Maksymiuk, Stanisław Chromik, Kazimierz Domański, Ryszard Kanar, Bogdan Kotowski, Andrzej Tetlak, Ewa Nestoruk, Bogdan Sozoniuk, Adam Świć, Zbigniew Wojtaś, Paweł Żochowski i Robert Mazurek. Lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku niosły ze sobą duży rozkwit młodzieżowych zespołów big beatowych. Powstał między innymi zespół Bardowie, który cieszył się znaczną popularnością oraz odnosił sukcesy w przeglądach i konkursach artystycznych. Powiatowy Dom Kultury znalazł swoją siedzibę w Pałacowej Oranżerii, gdzie w początkowych latach istnienia funkcjonowała między innymi restauracja Radzynianka oraz kino Jelonek. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku przy jednostce funkcjonowała już orkiestra Dęta, młodzieżowy zespół wokalno-instrumentalny, młodzieżowy zespół teatralny, zespół akordeonistów, dziecięcy teatr lalek, dziecięca sekcja rytmiki. Obok licznych imprez dla mieszkańców miasta i powiatu odbywały się cotygodniowe dyskoteki. Lata osiemdziesiąte dwudziestego wieku charakteryzowały się bogatą działalnością w ramach sekcji fotograficzno-filmowej, plastycznej, szachowej, muzycznej, taneczno-wokalnej i recytatorsko-teatralnej. Prowadzone były kursy języków obcych i tańca towarzyskiego. Funkcjonowały kluby kolekcjonera i dobrej płyty. Prowadzono także usługi w zakresie plastyki oraz organizacji zabaw i uroczystości rodzinnych.
Radzyński Dom Kultury regularnie przeprowadzał eliminację przeglądu piosenki polskiej, przeglądu piosenki radzieckiej, konkursów Barwy Przyjaźni czy konkursów recytatorskich. W tym okresie na radzyńskiej scenie wystąpili między innymi Jerzy Ostapiuk, Jerzy Nalepa, Piotr Bakal, Rudar Zlatowski, Sława Przybylska, Irena Santor oraz zespoły Tercet Egzotyczny i Wesoła Ferajna. Przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku przyniósł ze sobą zmiany ustrojowe. Był to trudny okres. Z jednej strony uległy praktycznie rozkładowi dawne struktury zarządzania placówkami upowszechniania kultury. Z drugiej zaś funkcjonowały one w oparciu o anachroniczne przepisy prawne, pozostające w sprzeczności do zmian ustrojowych, jakie dokonały się w Polsce. Pomimo tego Radzyński Dom Kultury przeszedł przez rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty jako jedna z lepszych placówek upowszechniania kultury w województwie bialsko-podlaskim. W okresie od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku do trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Radzyński Ośrodek Kultury połączony został z inną miejską jednostką kulturalną – Osiedlowym Domem Kultury. Od lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Osiedlowy Dom Kultury wszedł w struktury Radzyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, gdzie funkcjonował do początku dwudziestego pierwszego wieku. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące sześć Radzyński Ośrodek Kultury i Rekreacji zarządzał stadionem miejskim. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, z małą przerwą, w Radzyńskim Ośrodku Kultury funkcjonuje kino. Obecnie prowadzi je firma zewnętrzna. Od dwa tysiące osiemnastego roku organizowane jest wakacyjne kino pod chmurką, które cieszy się ogromnym zainteresowaniem mieszkańców Radzynia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w podziemiach budynku zajmowanego przez Radzyński Ośrodek Kultury powstała Galeria Oranżeria. Co roku organizowanych jest w niej kilkanaście wystaw, głównie malarstwa, fotografii i rzeźby. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siedemnastego w skrzydle zachodnim Pałacu Potockich funkcjonowała Radzyńska Izba Regionalna, gdzie organizowane były głównie wystawy fotograficzne. Obecnie mieści się tam prowadzony przez R O K i Powiat Radzyński punkt informacji turystyczno-kulturowej.
Dodatkowo jednostka organizuje liczne wystawy w przestrzeni publicznej. Od dwa tysiące osiemnastego roku istnieje Galeria na Płocie, znajdująca się na ogrodzeniu Stadionu Miejskiego od strony ścieżki rowerowej Bulwar nad Białką. Ponadto organizowane są wystawy tematyczne na Placu Wolności, Ignacego Potockiego, a także w holu Urzędu Miasta. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku z inicjatywy Jacka Musiadowicza odbyła się pierwsza edycja ogólnopolskich spotkań z piosenką autorską Oranżeria. Przez wiele lat impreza stanowiła nie tylko konkurs dla młodych autorów i kompozytorów, którzy sami wykonują swoje utwory, ale odbywały się też warsztaty artystyczne i koncerty mistrzów gatunku. Przez scenę radzyńskiej oranżerii przewinęło się wielu artystów reprezentujących nurt piosenki autorskiej, między innymi Jarosław Wasik, Robert Kasprzycki, Jacek Kaczmarski, Alosza Awdiejew, Wojciech Młynarski, Andrzej Poniedzielski, Antonina Krzysztoń, Tadeusz Woźniak, Katarzyna Groniec, Marek Dyjak, Kuba Sienkiewicz, Renata Przemyk, Stanisława Celińska, czy zespoły Czerwony Tulipan, Stare Dobre Małżeństwo, Raz, dwa, trzy. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące osiemnaście Radzyński Ośrodek Kultury był organizatorem międzynarodowych warsztatów ekspresji twórczej Dialogi. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku organizowany jest przegląd dziecięcych, młodzieżowych i senioralnych zespołów śpiewających kolendy i pastorałki pod nazwą Kolendobranie. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące piętnastego wydawany był radzyński magazyn społeczno-kulturalny Grot. Od dwa tysiące siódmego roku odbywają się warsztaty gitarowe Rokowisko, które za każdym razem prowadzą doświadczeni i uznani instrumentaliści. W dwa tysiące drugim roku przy Radzyńskim Ośrodku Kultury powołany został Radzyński Klub Fotograficzny Klatka, a w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące piętnastego organizowany był ogólnopolski konkurs satyryczny Biały Miś. Co roku odbywają się też konkursy na najpiękniejsze ozdoby świąteczne oraz pisankę i palmę wielkanocną. Uzupełnieniem tej pięknej tradycji, sięgającej tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, są kiermasze wielkanocny i bożonarodzeniowy, które odbywają się na Placu Wolności.
Radzyński Ośrodek Kultury podejmuje wiele inicjatyw związanych z utworzeniem placówki muzealnej w budynku przy ulicy Warszawskiej pięć A, gdzie mieścił się areszt śledczy niemieckiego Gestapo, a później Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Organizowane są między innymi konkursy, projekcje filmów, apele poległych, wystawy czy zbiórki krwi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na ścianie wschodniej aresztu od strony osiedla Bulwary powstał pierwszy w Radzyniu mural patriotyczny. W dwa tysiące osiemnastym roku Radzyński Ośrodek Kultury zorganizował obchody pięćset pięćdziesięciolecia uzyskania przez Radzyń praw miejskich. Z tej okazji wydana została między innymi książka Anny Wasak pod tytułem Radzyń Podlaski – Wielka historia małego miasta oraz album Antoniny Bożym Rotari i Tomasza Młynarczyka pod tytułem Radzyń Podlaski – Nowy jest piękny, a stary pełen tajemnic. Od dwa tysiące osiemnastego roku organizowana jest cyklicznie letnia scena Radzyńskiego Ośrodka Kultury, w ramach której odbywają się spotkania z ciekawymi ludźmi, koncerty, teatrzyki dla dzieci, występy kabaretowe, kiermasze rękodzieła, warsztaty, pokazy, animacje dla dzieci. Radzyński Ośrodek Kultury jest współorganizatorem radzyńskich spotkań z podróżnikami, radzyńskich podróży teatralnych oraz radzyńskich wędrówek literackich. Najmłodszą inicjatywą jest Radzyński Jarmark Sztuki i Rękodzieła Kozi Rynek. Impreza odbywa się na ulicy Ostrowieckiej w Radzyniu, która na czas trwania zamienia się w deptak ze straganami. Ustawiana jest też scena, na której ma miejsce przegląd piosenki i przyśpiewki ludowej. Podczas imprezy obok lokalnych zespołów wystąpiły już między innymi Rokiczanka, zespół pieśni i tańca Podlasie oraz Bratanki. Radzyński Ośrodek Kultury prowadzi swoją działalność we współpracy z radzyńskimi przedszkolami, szkołami oraz organizacjami działającymi na terenie miasta i powiatu, skupiającymi dzieci, młodzież, dorosłych i seniorów. Przy Radzyńskim Ośrodku Kultury zarejestrowane są cztery stowarzyszenia, które w bardzo znaczący sposób wspomagają jego działalność. Są to Radzyńskie Stowarzyszenie Podróżnik, Stowarzyszenie Radzyniacy, Radzyński Uniwersytet Trzeciego Wieku oraz Stowarzyszenie Przyjazne Nuty.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku we współpracy z jednym ze stowarzyszeń Radzyński Ośrodek Kultury utworzył portal internetowy Kocham Radzyń Podlaski. Dzięki dobrej współpracy z T V P trzy Lublin działalność Radzyńskiego Ośrodka Kultury obecna jest regularnie na łamach programów Poranek między Wisłą i Bugiem, Afisz Kulturalny i Panorama Lubelska. Ponadto kolorowanki z Radzynia pojawiły się na antenie Teleexpressu Ekstra. Za przyczyną Radzyńskiego Ośrodka Kultury w Radzyniu nakręcony został też program T V P jeden Zakochaj się w Polsce, w którym prowadzący Tomasz Bednarek zaprezentował największe atrakcje turystyczne naszego miasta. Rok dwa tysiące dwudziesty przyniósł ze sobą pandemię koronawirusa, co miało duży wpływ na zmianę charakteru działalności. Radzyński Ośrodek Kultury dzięki dotacji Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura w sieci utworzył Telewizję Radzyń. Powstała strona internetowa oraz kanał na YouTube, dzięki którym od tej pory większość organizowanych wydarzeń można tam obejrzeć. Tym samym znacząco zwiększyła się liczba odbiorców imprez kulturalnych organizowanych przez Radzyński Ośrodek Kultury. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kanał Telewizji Radzyń subskrybuje siedemset osiemdziesiąt osób. Powstało ponad sześćset filmów, które obejrzało w sumie dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób. Radzyński Ośrodek Kultury to nie tylko instytucja, ale przede wszystkim ludzie w nim pracujący. Przez sześćdziesiąt lat w sumie sto czterdzieści sześć osób działało na rzecz rozwoju i propagowania kultury w Radzyniu i powiecie radzyńskim. Dzisiejsza jubileuszowa gala podsumowuje bogatą działalność Radzyńskiego Ośrodka Kultury, a także stanowi podziękowanie tym wszystkim, którzy dołożyli do tego swoją cegiełkę.